E, proszę Państwa, to dla mnie wielki zaszczyt, że w ramach tego festiwalu otwieramy tak wspaniałą wystawę. Już w tamtym roku rozważałem zorganizowanie wystawy Artura Szyka, ale bardzo szybko okazało się, że tu w Łodzi są, co było łatwe do przewidzenia, dużo bardziej kompetentne osoby, aby zorganizować tę wystawę, aby ją zorganizować właściwie, z odpowiednim pietyzmem i w dodatku, o czym już pan dyrektor wspominał, z właściwą perspektywą. Ja nie będę Państwu zajmował czasu, bo na ten temat najbardziej kompetentna do kontynuowania tej opowieści jest pani dyrektor Centrum Dialogu i współkomisarz wystawy Artura Szyka, pani Joanna Podolska.
Tak jak, tak jak w Sopocie to mówi się wykrzyknąć Joanna Podolska.
I pani Małgorzata Laurentowicz, z którymi jesteśmy.
I pani Małgorzata Laurentowicz.
Proszę też o oklaski. Szanowni Państwo, jesteśmy ogromnie dumne, że, że dziś w dniu festiwalowym, Festiwalu Łódź Czterech Kultur w Muzeum Miasta Łodzi otwierana jest wystawa dedykowana Arturowi Szykowi, artyście z Łodzią związanemu, artyście, który urodził się w Łodzi w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku i zmarł dokładnie sześćdziesiąt lat temu w, w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Także choć ta wystawa rzeczywiście w pewnym sensie zbiega się z taką smutną uroczystością w Łodzi, uroczystością, rocznicą, w Łodzi jest to piękny dzień, bo, bo w pewnym sensie Artur Szyk wraca do Łodzi. Oczywiście Artur Szyk był obecny przez lata w Łodzi. Starali się o to miłośnicy Łodzi, między innymi pan Marek Szukalak, który tutaj jest i który organizował kilka wystaw. Muzeum, Muzeum Miasta Łodzi również współorganizowało wystawę o Szyku i także są inne osoby, które z Artura Szyka pamiętały, ale tutaj my postarali, starałyśmy się i pan dyrektor wyraził zgodę, żeby właśnie w tej przestrzeni dziś otworzyć wystawę jemu dedykowaną. Mamy nadzieję, że ta wystawa zapoczątkuje w niedługiej przyszłości <laughs> istnienie, powstanie sali dedykowanej w Panteonie Wielkich Łodzian i Artur Szyk, podobnie jak jego przyjaciele, czyli Julian Tuwim i Artur Rubinstein, zagości na stałe w Panteonie Wielkich Łodzian w Muzeum Miasta Łodzi. Chciałybyśmy przy, tutaj powiedzieć, że ta wystawa nie byłaby możliwa bez pomocy bardzo wielu osób, instytucji. Dziękujemy oczywiście Urzędowi Miasta Łodzi, dzięki któremu została sfinansowana tak jak cały Festiwal Czterech Kultur, ale także wielu osobom. Dziękuję bardzo Irwinowi Ungarowi z Towarzystwa Artura Szyka, które istnieje w Stanach Zjednoczonych, który jest z nami, za chwilę zabierze głos.
Dziękuję bardzo panu Markowi Szukalakowi, który udostępnił swoje zbiory. Dziękuję panu Januszowi Jadczakowi, który również dał nam część swoich, swojej kolekcji do prezentacji. Dziękujemy bardzo Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece, Bibliotece Miejskiej, Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Józefa Piłsudskiego. Wiedziałam, że to pokręcę. I za to, że nam udostępniła statut kaliski, który dziś prezentuję. Dziękuję Państwu. Jest Pani z nami, Pani dyrektor, Pani Barbara Czajka i Pan Piotr Wierczyński. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję również Pani Alicji Pukaczewskiej, która postarała się, żeby te pracę i katalog towarzyszący wystawie wyglądał tak, jak wygląda, i Adamowi, który postarał się, żeby to wszystko zostało pięknie wydrukowane. Kolejne podziękowania <laughs> kontynuować będzie Pani Małgorzata Tarnowicz.
Ja witam Państwa. Chciałabym przede wszystkim podziękować Pani Joannie za to, że no, tę wystawę przygotowała merytorycznie, że zainspirowała nas do tego, żeby ta wystawa mogła tu zaistnieć. Bardzo dziękuję Pani Dyrektor za to, że ta wystawa może tu w muzeum u nas i wydany tak świetnie katalog. Właśnie tu prezentujemy go i zachęcam do nabycia tegoż katalogu.
Szanowni Państwo, jest z nami, tak jak mówiłyśmy, pan Ungar, pan Irving Ungar, który jest przedstawicielem towarzystwa, towarzystwa, które propaguje imię i twórczość przede wszystkim Artura Szyka w świecie, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko, który zabierze teraz głos. Chciałabym powiedzieć, że miałam ogromną przyjemność kilka tygodni temu rozmawiać, być w, na Florydzie u pani, u pani Aleksandry Braciejowskiej-Szyk, czyli córki pana Artura Szyka, która niestety ze względu na swój wiek nie może z nami być tutaj, ma w tej chwili osiemdziesiąt dziewięć lat, ale jest z nami duchem. I ona powiedziała, że przysyła nam najlepszą osobę, która może być. Powiedziała mi, że pan Irwin Ungar jest właściwie dybukiem, dybukiem Artura Szyka, że mówi tak jak jej tata, zachowuje się tak jak jej tata, co prawda nie, nie, nie maluje tak jak Artur Szyk, ale jest największym kolekcjonerem Szyka w tej chwili, jeden z największych w Łodzi. Zapraszam bardzo serdecznie pana, pana Irwina Ungara do zabrania głosu.
Ja mam nadzieję, nim pan Irwin do nas dojdzie, mam nadzieję, że w przyszłości dzięki współpracy z panem Irwinem Ungarem będziemy mogli wystawę Artura Szyka zrobić w now dużo większą i zaprezentować oryginały, które są w posiadaniu kolekcji pana Irwina. Oddaję teraz głos panu i bardzo proszę.
Dziękuję.